Cześć, witam Was serdecznie wszystkich. Rozpocząłem właśnie nowe kółko. Stoję pod firmą na parkingu Michelin Olsztyn. Ładuję jakieś dwie skrzynie, jakieś formy do, do opon. I, i jadę powoli w tym, z tym w kierunku zachodu. A dokładniej jadę, jadę dokładniej poza Paryż. Też podobne okolice jak poprzednio, Lyonu do Francji. Zostało mi jakieś prawie dwa tysiące kilometrów tam, gdzie się zrzucam. Zrzucam to w dwóch miejscach. Zrzutkę mam w piątek, także nie ma problemu. Na spokojnie, także będziemy jechali. Oczywiście spanie w nocy bez najmniejszego problemu. Także czekam na załadunek. Tymczasem. Załadowany. Trzy godziny musiałem czekać. A półtorej godziny z tego czekałem na dokumenty, czyli na no wypisanie C M R-ek, no tak po prostu. Dla mnie to zajmuje, żeby wypisać jedną C M R-kę naprawdę, z, nie wiem, z przerwami pięć minut, a oni wypełniali półtorej godziny. No niestety, nie wiem, brawo biuro. Lecę dalej przed siebie pomalutku, jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów na razie ujechałem. Cześć z rana, eee, czternastego sierpnia, godzina dziewiąta pięćdziesiąt dziewięć, no dziesiąta godzina. Spałem przed granicą jakieś sto, sto trzydzieści kilometrów od, od Zgorzelca. Tam spałem. Eee, granicę gdzieś przekroczyłem, a dziewiąta dwadzieścia, bo w tachobooku napisałem. dziewiąta dwadzieścia granicę przekroczyłem w Zgorzelcu. No i teraz lecimy. Zostało nam pięćset dziewięćdziesiąt jeden kilometrów do miejsca, gdzie jadę. Nie pamiętam nazwy, ale mam podane przez brata współrzędne, gdzie on tam właśnie koczuje. Tam się zatrzymuję, to jest niedaleko francuskiej granicy. Tam się zatrzymuję, to są okolice Freiburga. Tam się zatrzymuję na noc i dopiero następnego dnia jutro już jadę na rozładunek. Także tam będę nocował razem z bratem. A pogoda super, nie pada, temperatura szesnaście stopni. I lecimy na razie przed siebie. Rety, ludzie, i znowu jakieś zwężki, nie zwężki u tego Helmuta, jak mnie to wkurza, tu normalnie nie można jeździć, nie? Ostatnio to jakieś wszelkie rekordy ten Helmut bije, naprawdę, jak nie zwężki, jak nie jakieś korki, Bóg wie co i takie czołganie się po tych Niemczech. Się naprawdę dużo lepiej jeździ już w Polsce. Jestem w Francji, jakby nie było. Stanąłem sobie na takim parkingu, zaraz wam pokażę.
Zaraz wam pokażę, na takim parkingu stoję. Tam fajnie takie, taka dolinka jest. Eee, są stoliki takie betonowe, jak widać, można, można sobie usiąść tam coś zjeść. Ja właśnie sobie zjadłem już obiad. Ugotowałem sobie zupę. Tam też można pójść, u-, usiąść sobie. No i co? I tak sobie teraz siedzę, zaraz jakiś film sobie zapuszczę, ale jeszcze chciałem coś pokazać, bo jak przejeżdżałem przez Niemcy, bo w Niemczech nocowałem, co dostałem od brata swojego. Brat mi kupił o coś takiego, proszę zobaczyć. E, takie cudy niewidy, które bardzo lubię. Które bardzo lubię. Tu jeszcze jest jeden. Mm, będzie pyszne, będzie pyszne. Tu jest jeszcze jeden. Długo dojrzewająca taka e, polędwica, boczek, coś takiego. Mm, i to jest firma. To się po prostu szanuje. Wielkie dzięki. Wielkie, wielkie dzięki, braciszku. Jeszcze raz. No i co, stoję sobie i zaraz, zaraz jakiś filmek zapuszczę. Jeszcze tylko sobie przygotuję jakieś ciastko. A, jeszcze właśnie. I on mi to dał. Tu położyłem tak. Jeszcze mi dał oczywiście babeczki takie. Proszę, e, chyba tu są dwie czekoladowe, kakaowe bodajże. E, tak, tu jest jedna i tutaj z tej strony jest następna e, czekoladowa, czy tam kakaowa i zwy, zwykłe dwie takie białe. Także właśnie zaraz ją otworzę, tą paczusię i dwie babeczki się na deser zje z kawką. E, to co, ja sobie teraz robię pauzę. Do jutra rana pauzę robię, śpimy ile się da, o czternastej zrzutka, ale postaram się wcześniej podjechać. Mam nadzieję tylko, że mnie, że mnie rozładują, bo bym bardzo chciał, żeby mnie rozładowali wcześniej, żeby się załadować na weekend i spokojnie sobie przez weekend już bym gdzieś tam kilometry bił, przemierzał, e, przemierzał dalej tą Europę, no i oczywiście zarabiał, tak? E, tak to, na tym to polega w zasadzie. Także co? Ja na razie kończę i ewentualnie do zobaczenia e, potem, w następnym ewentualnie dniu. No i tak jak mówiłem, zjadłem obiad, tak jak mówiłem, tak zrobiłem, zjadłem obiad.
Desmond.
No i teraz sobie zacząłem oglądać film.
Czekaj. Dogoń mnie.
A oglądam film pod tytułem Przełęcz Ocalałych.
Czekaj, coś ci powiem.
Rzekomo bardzo dobry. Jak widać.
Co? Kto pierwszy na szczyt? Oszukaniec.
Super się ogląda, bo w tym samochodzie jest taka możliwość, chyba w sumie w każdym już teraz, że można podłączyć od razu to e, kablem, przewodem pod e, samochód, pod głośniki i coś jak kino domowe to działa.
A panie Dołęgo. Pomóc? Dam radę.
W ten sposób już pokazuję. Zaraz zobaczycie.
Siadaj.
O.
Przestań. Sam przestań.
Także filmek sobie oglądam.
To na razie, do jutra. Chciałem tylko dodać, że tu taka skaza była na, jak widoczna, ale to nie skaza, tylko po prostu e, słońce tutaj mi odbija, właśnie odsłaniam, odbijało od szyby i dlatego tak to wyglądało.
Pomóc? Siadaj. Przestań.
Dobra, na razie.
Sam przestań.
Kawka wypita, e, śniadanko zjedzone. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Pojechałem po tym wszystkim od razu zrzucić się na pierwszą zrzutkę, później na drugą. Właśnie jestem teraz na drugiej. Zrzuciłem się, wszystko fajnie, sprawnie poszło. Wykąpany jestem, ogolony. Teraz tylko czekam na jakiś nowy ładunek, a jeśli nie, to gdzieś pojadę na jakąś pompę, żeby już pauzować na weekend. Także wszystko fajnie poleciało. Czekam na nowy ładunek, a gdzie pojedziemy, to się okaże, jak dostanę zlecenie. Cześć, w sobotę. Śniadanko akurat robię. Nie tutaj, nie tutaj, tutaj akurat biorę, biorę po prostu ściereczki, żeby sobie tam przetrzeć. Zaraz wam pokażę. Śniadanie tak zwanego kierowcy <laughs> międzynarodowego busa. I tutaj właśnie robię śniadanko. Wodę już na herbatkę zagotowałem. Mamy kawę, mamy herbatę. Kanapki już sobie szykuję, jak widać, z jakąś tam wędliną, nie wędliną, to jest kieł, co to jest? Mielonka, mielonka tyrolska, do tego ogóreczek od kochanej teściowej dostałem, całe wiaderko oczywiście. Trochę się podzieliłem z bratem, nie powiem, że nie, podzieliłem się też z dwoma chłopakami z Ukrainy, bo bym po prostu nie przejadł. Dziękuję teściowa, ale bym nie przejadł tego, popsułyby się. No i tutaj też <clears throat> z jakąś tam wędliną, a to nie wiem, zobaczę, może sobie zrobię z dżemem na słodko, jak tak trochę pomieszamy to. Także na pace robimy, jak widać, o paka, robimy sobie śniadanie w sobotę. Także co, możecie mi tylko życzyć smacznego. Czołem późną nocą jedziemy sobie dalej. Jak już jakiś dłuższy czas. Jest siła, jest moc, więc jedziemy. Jak widać nie jest szybko, bo jakieś sto, no trochę może tak za wolno w zasadzie teraz jadę, ale sto, sto parę kilometrów na godzinę można jechać. Eee, mamy do e, następnego rozładunku e, tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa kilometry. Chcę trochę podciągnąć, e, więc tak jadę trochę dzisiaj dłużej. Myślę, że będę jechał, e, zanim trochę tam odpocznę, a pójdę ewentualnie spać do rana. Zobaczymy. No, zobaczymy, a może i dłużej. Późno się też załadowałem, bo już załadowałem się w zasadzie później wieczorem. Później też wyruszyłem, ale chcę trochę podgonić, bo mówię, jest trochę kilometrów, więc trochę czasu się nadrobi. No i tak lecę przed siebie cały czas. E, temperatura szesnaście stopni, e, nic ciekawego, jak widać noc, więc e, nie ma co tutaj za dużo e, komentować. Lecę.
Siema. Wylądowałem w Anglii wczoraj. No i dzisiaj z rana się rozładowałem, bardzo fajnie, sprawnie poszło. Podjechałem czterdzieści parę kilometrów do następnego załadunku i już jestem z powrotem w Dover, czyli stąd płynę do Calais promem, no i dalej na kołach. A dalej mam jechać w kierunku Danii i Szwecji. Ciekawy kurs mi się obrał, bo w zasadzie tam autem nie byłem, nie byłem po prostu z towarem. Oczywiście byłem już tam w tamtych krajach skandynawskich, ale, ale nie, nie jako po prostu przewoźnik. Także lecimy. No i właśnie, właśnie e, wjechałem do Dover.
Drugi zjazd. A dwa.
Zaraz podjadę tam pod terminal koło promu, skąd odpływam. E, płynę D F D S-em. Także, także tego. E, jakieś półtorej godziny powinniśmy być w Calais.
Za czterysta metrów przejedź przez rondo, biorąc pierwszy zjazd w kierunku A dwa w kierunku Canterbury.
Tam gdzieś płyniemy. Cześć! <clears throat> Trzeciego, czwartego, czwartego września. Wstałem rano, zrobiłem sobie kawę. No i pomału ruszyłem. Apetytu na razie na śniadanie nie mam, jak, jak to zwykle bywa. Rano, rano nie bardzo jem śniadań, no. Nie jadam śniadań rano. E, jadę przed siebie. Powiem wam, stałem na takim parkingu, ale tam patrzę, mnóstwo normalnie dziury, pełno szczurów lata. Masakra. W tych Niemczech co się zaczyna wyprawiać. I tak pomalutku sobie lecimy. Marny parking, bo głośny, blisko samej drogi to było i głośny, ale mimo to zasnąłem. Jechałem do dwudziestej trzeciej. Do dwudziestej trzeciej. Teraz jeszcze pojedziemy w kierunku promu, no a potem znowu wiadomo, na kołach dalej będziemy się przeprawiać w kierunku mostu Dania, Szwecja i na Szwecję. Zobaczcie, jak nisko tu jakaś taka, nie wiem co to jest, kurczę, do autobusu, trolejbusu, no, jakieś linie wysokiego, nie wiem, napięcia chyba. Zobaczcie, jak to nisko jest. Mam nadzieję, że tam górą gdzieś nie przyhaczę, ale jak tam leci, leci przede mną z naczepą, to, to nie powinienem. Ja jestem troszeczkę niższy od niego. No, ale bardzo nisko to jest. Eee, co mogę wam powiedzieć? Zostało mi dziewięćdziesiąt osiem kilometrów, jak widać, do, do promu e, z Niemiec do Danii. Także już niewiele. Zatankujemy. Paliwo jest w miarę tanie, euro dwadzieścia sześć, więc coś weźmiemy tutaj. Tu już mamy dwadzieścia dziewięć do celu, można tankować. Także lecimy do tankowania. Także tankujemy, żeby później tego, później było taniej. W Szwecji jest dosyć drogie paliwo. W Norwegii też. W Danii w zasadzie to samo. A każdy, jak wiadomo, Zbiera te pieniążki, zbiera. No ale w zasadzie muszę też wydać, żeby inni mogli uzbierać. <laughs> Tak to działa. No ale nie ma co się przejmować. Aby zdrówko było. Tankujemy. Stoję na takiej małej stacji benzynowej. Eee, nieduża jakaś taka, zjazd z drogi był i, i paliwko tutaj leci. Euro dwadzieścia sześć i dziewięć, jak widzicie. To jest dobra cena, naprawdę, bo jest czasami euro pięćdziesiąt, euro czterdzieści. To jest naprawdę dobra cena. Moje logo. Zatankowaliśmy, niedużo, bo pół baka, osiemdziesiąt parę euro. Zazwyczaj codziennie tankuję dla informacji za sto piętnaście minimum euro. To dzień w dzień trzeba tak zatankować auto, niestety. Jak się kilometr robię. Eee, I co? Pędzimy, pędzimy pomalutku. W zasadzie pędzimy, no siedemdziesiąt na godzinę. Teraz przez taki most przejeżdżamy. Eee, później eee, <clears throat> jesteśmy na takiej <clears throat> wyspie. Bo teraz z półwyspu na wyspę mostem przyjeżdżamy. Tak jak widać tam, to już jest wyspa. O, to jest wyspa. O, nie widać za krzakami, zaraz będzie widać. Także tu przyjedziemy na tą wyspę i z tej wyspy się przeprawiamy. Z tej wyspy się przeprawiamy e, promem dalej do Szwecji, e, w okolice Malmö. Także to już jest tam wyspa, tak jak widzicie, widzicie to wszystko tam to jest wyspa. E, także lecimy pomalutku. Mam nadzieję, że do wieczora późnego, chciałbym do wieczora późnego, tak do dwudziestej drugiej, trzeciej jechać, zrobić tą Szwecję i położyć się na noc spać. Tu mnie nie ogranicza tacho, więc mogę trochę dłużej pojechać. W Niemczech jest jednak jest tacho, we Francji również na busy. Też to jest dla Państwa informacji, bo pewnie nie, nie wspominałem, nie mówiłem. A, a może i mówiłem, nie wiem. Ale we Francji, w Niemczech tacho jest, więc w Danii tego nie ma, w Szwecji nie ma, więc mogę trochę podgonić. Także widzicie, tu już wjeżdżamy w zasadzie na wyspę. No i zostało nam do promu trzynaście kilometrów. Jestem na promie. Jesteśmy na promie. Idę teraz zobaczyć z jakąś kawą. Zupełnie inne promy te skandynawskie są. Zobaczymy, co tu jest. Zabaweczki jakieś. Przejdziemy się, zobaczymy. A tu znowu jakieś pewnie perfumy, supermarket. Zobaczymy, co tu jest, jakaś kawiarnia, kawiarnia pewnie. Jakaś kawiarnia.
Tu można, jakby ktoś chciał. Tu można, jakby ktoś chciał na motocyklach pojeździć, o. Albo ewentualnie pograć sobie. Eee, wydaje mi się, że tego. Na motocyklach by było lepiej. Ach, maszyna. Widzicie mnie tam? Zobaczcie. W monitorze.